Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Otwieram trzydziestą siódmą nadzwyczajną sesję dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witam wszystkich Państwa radnych, witam e, pracowników e, Urzędu Gminy Kosakowo, witam naszych mieszkańców, witam wszystkich Państwa zgromadzonych przez, e, przed monitorami. Szanowni Państwo, w posiedzeniu uczestniczy dziesięciu radnych, co zgodnie z liczbą obecnych stanowi kworum niezbędne do podejmowania prawomocnych decyzji przy całkowitym składzie wynoszącym piętnastu radnych. Informuję, że obrady są e, transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz, dźwięk zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b e, z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Obrady są protokołowane. Protokołantem jest pani Natalia Frankowska. Przejdźmy, Szanowni Państwo, do naszego porządku obrad, jakim jest projekt uchwały w sprawie stanowiska w postępowaniu prowadzonym przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. W kolejności o wyrażenie opinii i stanowiska Komisji Rolnictwa, Rybołówstwa i Ochrony Środowiska.
Szanowna Wysoka Rado, Komisja spotkała się w dniu dzisiejszym, obradowała nad właśnie projektem uchwały. Komisja zaopiniowała jednogłośnie pozytywnie ten projekt uchwały. Takie było stanowisko komisji. Oczywiście dotyczyło ono, tutaj jakby powiedział, złożenia uwag.
Do tego postępowania administracyjnego, które toczy się przed Wodami Polskimi. Chcę dodać, że na ostatniej sesji przegłosowaliśmy wniosek, żeby uznać nas jako stronę w postępowaniu. No a w związku też z kończącym się terminem złożyliśmy uwagi na podstawie po prostu jakby wypracowane z tej dokumentacji, która znajdowała się w tej instytucji. No i komisja, tak jak powiedziałem, jednogłośnie zaopiniowała pozytywnie projekt uwagi, znaczy zaopiniowała projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych w tym temacie chciał? Bardzo proszę.
Szanowna Rado, ja tylko chciałbym dodać, że została też przygotowana opinia merytoryczna. My co prawda nie dołączamy jako załącznik tutaj do projektu uchwały, tak, przez ekspertów, tylko ona będzie w zasobach po prostu jakby tutaj naszej Rady Gminy, żeby to było też poparte po prostu wiedzą ekspercką, osobami, które mają tego kompetencje, kwalifikacje do oceny po prostu takiego materiału, tak, jest to materiał wiem doskonale niełatwy. No i tutaj posiłkowaliśmy się tutaj po prostu też właśnie naukowcem, który jakby taką opinię na nasze potrzeby komisji po prostu przygotował. Tak? Poza tym no, treść, stanowisko Komisji do Spraw Rolnictwa, Rybołówstwa i Ochrony Środowiska Rady Gminy była już przedstawiana. Nie wiem, czy jest taka potrzeba, żeby czytać, wszyscy Państwo macie ją po prostu przed sobą. Także tylko tyle. Chciałbym prosić Państwa po prostu, żeby stanowisko komisji przegłosować pozytywnie, ponieważ jest to wspólna nasza sprawa, po prostu tak wiemy, jak wygląda. Zresztą wzbudziło też duże zainteresowanie społeczne, obecność, liczebność osób po prostu na naszej komisji. Tak, także tutaj myślę, że w tej sprawie chyba tyle, co można byłoby zasygnalizować. No i chciałbym podziękować z tego miejsca po prostu Wam wszystkim za to, że znaleźliście ten czas w tak ważnej sprawie, a wiemy po prostu, że czasami te terminy administracyjne to nie są zależne od nas.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa? Bardzo proszę, Kamila Radna Bożena Roszak.
Dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Panie Przewodniczący, Panie Mecenasie i tutaj do Przewodniczącego Komisji Rybołówstwa. Moje pytanie, czy ta opinia y, sporządzona nie będzie też taką dyskusyjną i to, że żeśmy jakby na swoje potrzeby zrobili, to jest dla, w naszym interesie, czy nie obawia się Pan albo Panie Mecenasie, czy nie będzie nam to samo, że będzie również opinią zewnętrzną, która no tak de facto też służy nam. Tutaj mam pytanie i do Pana mecenasa, i do Pana Przewodniczącego, czy zawsze w związku z tym, że jak kiedykolwiek mieliśmy jakieś opinie, to stawiano nam zarzuty, że opinie są zrobione pod nas dla, dla tych potrzeb akurat chwili. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę pana mecenasa.
Szanowni Państwo, no tutaj stanowisko Rady. Nie, nie, nie miałem okazji zapoznać się z treścią tej opinii. Opinia, jak wskazał sam Pan Przewodniczący Komisji, jest tylko materiałem pomocniczym, więc potencjalnie nie wiem, jakby miał, jakby, na czym miałoby polegać formułowanie zarzutów w tym przypadku i też trudno mi to, mi to tym oceniać, ale nie stanowi ona załącznika do uchwały, a zatem podobnie tak jak to już kiedyś było omawiane w podobnej sprawie, stanowi wyłącznie materiał pomocniczy dla zajęcia stanowiska i w ten sposób chyba to oceniam. Nie powinno to stanowić istotnego.
Znaczy, <clears throat> ja tutaj chciałbym tylko dodać, że opinia dotyczy tego materiału, który został zgromadzony w tym postępowaniu, tak?
Ja wiem czego.
I teraz no, my jako komisja zrobiliśmy wszystko, żeby też ktoś po prostu oglądając czy analizując, tak, no, czasami wie, jakie mamy kompetencje, czy jesteśmy w stanie, czy mamy odpowiednie kwalifikacje. I oczywiście dokumenty potrafimy ze zrozumieniem przeczytać, po prostu tylko tu właśnie o to chodziło, żeby odnieść się w sposób też fachowy i korzystać z wiedzy eksperckiej. Tak? I to w takim celu zostało jakby zadbane. No i tutaj do Państwa to po prostu jakby przedłożone i ta opinia ma też pozostać, żeby to było właśnie jakby ten fundament tego, co zostało wypracowane i na tej komisji po prostu i odnoszący się do tego materiału, który został przedłożony w tych Wodach Morskich. Właśnie do tego się jakby dotyczy. Tak? Ale w tym temacie jest postępowanie prowadzone i mam nadzieję, mam nadzieję, że będziemy uznani jako strona, bo to nie jest jeszcze koniec tego postępowania, a to czas pokaże po prostu, tak, no mamy jeszcze inne być może środki prawne, to będziemy na pewno korzystać i z pomocy pana mecenasa, tak, żeby potem jeszcze głębiej wchodzić, jeśli się okaże, że to będą niewystarczające po prostu jakby z naszej strony argumenty tutaj do tego, żeby wykazać nasz interes prawny i przede wszystkim wykazać merytorycznie po prostu, a sami widzimy, co się wydarzyło w ostatnim okresie. Tu chodzi o to, żeby nie obciążać zbiornika jakimikolwiek ściekami przemysłowymi, bo mamy sytuację bardzo złą w Zatoce, tak? I to tutaj prosiłbym spojrzeć na to z tej perspektywy, że chodzi tylko i wyłącznie, żebyśmy, tu nie chodzi o zatrzymanie inwestycji, komisja wyrażała swoje stanowisko, ja również, chodzi o to, żeby znaleźć inne rozwiązania, żeby to realizować w sposób taki, żeby jednak to środowisko ochraniać, a nie ten delikatny ekosystem po prostu dalej obciążać, tak? Bo ta pojemność magazynowa na dzień dzisiejszy też się skończyła.
Dziękuję. Pan radny Piotr Myszkiewicz, bardzo proszę.
Przewodniczący, ja krótko chciałem wyrazić uznanie dla w sumie tempa i jakości pracy pana przewodniczącego i komisji. Trochę sobie sam dziękuję, wyrażam uznanie, ale uważam, że przepraszam. Okej, to do przewodniczącego tylko. E, Dzisiaj to spotkanie rzeczywiście było merytoryczne i zebrało naprawdę gości takich, którzy mają w temacie dużą wiedzę, mają coś do powiedzenia, więc jakby uważam, że to jest taka naprawdę wartość dodana i, i wnioski, które wypracowaliśmy, wydaje mi się, są mocne. To jedno, a do pani radnej uważam, że powinniśmy i zachęcam też wszystkich radnych, żebyśmy korzystali z tych opinii jak najbardziej.
Ja rozumiem.
Mamy do tego prawo, sami, możemy je sami opłacać, zamawiać. Jak przykład pokazuje opinia, którą w pewnej jednej sprawie podjęliśmy, była kluczową opinią w zakresie wyroku
No właśnie o to chodzi, tak?
Szanowni Państwo, do projektu
sądu. Ale chodzi o to, że tak, do projektu, także tutaj odpowiadam, że ja, ja zachęcam do tych opinii.
Ale
Dziękuję panu przewodniczącemu.
tak, ja, ja tylko mogę słowa ad vocem.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych?
Tak, ja chciałbym, ja chciałbym, znaczy ja chciałbym ad vocem, przepraszam.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 właśnie, drodzy Państwo, to są emocje. Proszę wybaczyć po prostu czasami trochę chwili jakiegoś humoru, zabawy, także panie Komisji Rewizyjnej, panie radny, po prostu bardzo panu dziękuję, że właśnie ten humor nam tu dopisuje, także przejdźmy może po prostu do głosowania.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, Pani Radna Mirosława Piotrowska.
Osobiście mnie bardzo cieszy to stanowisko, z tego względu, że poprzednio przy klastrach A i B nie było takich dyskusji, nie mieliśmy takich możliwości, mimo że dysponowaliśmy pewnymi opracowaniami naukowców. Została uruchomiona, miały być tylko dwa klastry A i B, pojawił się później klaster C i D. Wiemy, jakie oddziaływanie zarówno jeden, jak i drugi klaster ma na ekosystem Zatoki Puckiej i popieram te działania, które zostały wypracowane. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ktoś z Państwa radnych? Bardzo proszę, pozostał nam mieszkając pan.
Chciałem tylko jedno zdanie uściślające być może, bo pan przewodniczący Butna powiedział, że przeciwko tej inwestycji. Ja bym dodał, mamy przeciwko w tej formie inwestycji.
No właśnie tak, tak powiedział.
Znaczy ja to powiedziałem.
Momencik, momencik.
Nie, było trochę inaczej, ale nieważne.
Jakbym mógł poprosić o mikrofon.
Tylko żeby to było uściślone. W tej formie przeciwko jesteśmy.
Dziękuję. Dobrze, Szanowni Państwo, zamykam dyskusję. Będziemy z powodu awarii systemu e, głosowania, będziemy głosować imiennie. E, w takim razie przechodzimy do wyrażenia stanowiska w sprawie stanowiska w postępowaniu prowadzonym przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. Projekt uchwały. Bardzo proszę, pan radny Marcin Buchna.
Jestem za.
Ryszard Deraszewicz.
Jestem za.
Pan radny Michał Gotowała.
Jestem za.
Pan radny Piotr Gryszkiewicz.
Za.
Sławomir Konarski za. Pan radny Marek Mirosław.
Jestem za.
Pani radna Mirosława Piotrowska.
Jestem za.
E, Pani radna Bożena Roszak.
Jestem za.
Pani radna Agnieszka Słowik.
Jestem za.
Pan radny Krzysztof Toruńczyk.
Jestem za.
Mówię, że się wstrzymać.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym,
A pan przewodniczący?
Za.
Nie, był, mówił.
w dniu dzisiejszym to wszystko, jeśli chodzi o uchwały i nasze spotkanie. Bardzo Państwu dziękuję. Wszyscy Państwo obecni jednomyślnie, jednogłośnie wyraziliście pozytywne stanowisko i opinię swoją co do projektu uchwały dotyczącego stanowiska w postępowaniu prowadzonym przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie. Szanowni Państwo, zamykam trzydziestą siódmą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Kosakowo.
Dziękujemy.
Sławek, mogę, muszę Ci powiedzieć, oglądałem tą komisję dzisiaj, nie całą, końcówkę, ale relacja
No wiem.
Głosu mówi w ogóle nie było.
nie było tak, tak jakby się
Oczywiście, nie ma